Witajcie majstry! Dzisiaj kolejny unboxing wiertarki. Jeśli nie widziałeś poprzedniego filmu, chętnie zapraszam Cię do oglądnięcia. Link poprzedniego filmu będzie w opisie tego filmu. Jeśli Ci się spodoba ten film, daj lajka, daj jakiś komentarz, daj suba, jeśli Ci się podoba unboxing. Więc zaczynamy. Wiertarkę otrzymaliśmy w takim plastikowym pojemniku bądź teczce. Jest otwierana za pomocą dwóch takich zaczasków. A wiertarka jest to typowa wiertarka budowlana. Funkcja wiercenia, funkcja wiercenia z udarem, funkcja dłutowania. Jest to model HR2631F. Do zestawu wraz z wiertarką otrzymałem taki sześciokątny ogranicznik głębokości wiercenia. Jest on montowany tutaj w ten otwór. Poprzez naciśnięcie tego przycisku do góry możemy tutaj montować nasz ogranicznik, swobodnie regulować głębokość naszego wiercenia. Wiertarka posiada trzy tryby pracy. Przełącznik zmiany trybu pracy znajduje się pod wiertarką. Niegdyś w starszych wersjach znajdowała się tutaj, jednak użytkownicy skarżyli się, że tutaj w tym miejscu następuje uszkodzenie tego włącznika. Prawdopodobnie odkładali wiertarkę w ten sposób bądź w ten sposób, no i ten włącznik był w jakiś sposób uszkadzany. Więc co do trybów pracy, tutaj znajduje się pod spodem pokrętło. Obecnie jest ustawiony na tryb wiercenia. Przekręcając w ten sposób mamy tryb wiercenia z udarem, jak same rysunki wskazują. I trzecia opcja jest to dłutowanie bądź młotkowanie. Tutaj znajduje się przełącznik obrotów, prawo, lewo. Pod spodem przycisk uruchamiający wiertarkę. Tutaj jest nasza blokada. Pod spodem właśnie w tych nowszych modelach już zastosowano diodę, która bardzo ułatwia pracę. Oświetla nam tutaj naszą ścianę, naszą płaszczyznę. Z drugiej strony wiertarki mamy także zmianę obrotów prawo-lewo. Przyjrzyjmy się jej parametrom technicznym. Wiertarka Makita.
Model HR2631F. Prędkość obrotowa od 0 do 1200. Moc tej wiertarki to 800 W. Prędkość przy dłutowaniu 4600, czyli jest to częstotliwość udarów na biegu jałowym. Energia pojedynczego uderzenia jest to 2,4 J. Ta wiertarka potrafi według producenta w betonie wywiercić otwory o średnicy 26 mm, w stali 13, w drewnie około 22 mm. Do zestawu dołączona jest także bardzo poręczna rączka, która umożliwia swobodną pracę. System antywibracyjny, czyli podczas pracy mam zredukowaną ilość wibracji na nasze ręce, która wytworzona jest poprzez wykorzystanie funkcji wiercenia z udarem bądź dłutowania. Do zestawu został dołączony bardzo solidny i długi, około 2 metrów przewód sieciowy. System mocowania wierteł jest to system SDS+. Jest to bardzo szybki montaż. Poprzez wciśnięcie, włożenie narzędzia następuje zablokowanie, że to przedstawimy. Musimy pamiętać o smarowaniu części stykowych z uchwytem wiertarskim. Więc wkładamy takie wiertło, wciskamy, ono wskoczy i można już nim swobodnie pracować. Według producenta wiertarka waży 2,9 kg. Wiadomo, w zależności od zastosowanego wiertła waga rośnie. Może podłączmy ją do sieci, zobaczmy, jak pracuje. Więc urządzenie zostało podłączone do sieci. Włączamy sobie dla przykładu tryb wiercenia. Użyłem tutaj dłutka. Wciskam przycisk. Widzimy, wiertarka swobodnie wchodzi na obroty. Może zmieńmy teraz tryb wiercenia z udarem. Po wciśnięciu przycisku następuje także zapalenie diody. Widzimy. Trzeci tryb to jest tryb dłutowania. Poprzez wciśnięcie każdego trybu zawsze zapala nam się dioda.
Tutaj następuje zmiana obrotów podczas wiercenia. Według mnie wiertarka jest bardzo głośna, ale ma także szereg zalet. Jest bardzo lekka, poręczna. 800 W to też nie jest słaba. Do jakichś prac elektrycznych, przewiercenia otworów pod dyble, przewiercenie ścian na wylot. No według mnie będzie się spisywała. Firma Makita słynie z bardzo dobrej jakości produkowanych urządzeń, dlatego postanowiłem ją kupić. Jestem ciekawy, czy także taka Makita znalazła zastosowanie w waszym warsztacie, w waszym gospodarstwie, na waszych budowach. Możecie śmiało napisać, co sądzicie o tej wiertarce, jak wam się sprawuje. No mam nadzieję, że mi ta wiertarka posłuży długie lata. Więc do wiertarki dokupiłem także zestaw wierteł, dłutaków, oprzyrządowania. Czyli taka skrzyneczka zawiera trzy podstawowe dłuta. Kolejna skrzynka, trochę większa, także firmowa Makita, zawiera zestaw wierteł oraz dłut. Wiertła już są dłuższe, większych średnic, mniejszych. Zakupiłem także taką skrzynkę z wiertłami od FI5 do FI16, 10 sztuk oraz jakieś podstawowe dłuta były w zestawie. I zestaw takich wierteł, smar do aplikowania na narzędzia i tu jeszcze taki mały bonusik, taka przejściówka mała z SDS plus, to taki zwykły uchwyt wiertarski. No, czasem na budowie może nam się przydać wywiercić coś w metalu zwykłym wiertłem stożkowym. Tu mamy taką przejściówkę, wkręcamy ją tutaj w to miejsce. A tu możemy swobodnie mocować zwykłe wiertła.
poprzez użycie tego kluczyka. Więc jeśli film się Wam podobał, zachęcam do subskrypcji, lajkowania, komentowania, wyrażenia własnej opinii, czy Wam podoba się sprzęt, czy nie podoba, czy też przydaje Wam się takie coś w gospodarstwie. Więc jeszcze raz dziękuję za oglądnięcie. Trzymajcie się. Na razie, do następnego.